Okej. Witam was w kolejnym odcinku z serii Minecraft. Mianowicie muszę wam coś powiedzieć. Mianowicie utraciłem odcinek nagrywany między poprzednim odcinkiem a tym. I po, y, ponieważ z tego powodu, że kurde, nagle podczas nagrywania y, miejsca mi zabrakło i kurde to mi film zepsuło. Ale kurde, no, no ale kurde mogę wam pokazać, co ja zrobiłem podczas tego czasu. Tutaj widzimy, zbudowałem taką pewną wieżę. Ta wieża em, służy funkcję wieży obserwacyjnej. Mianowicie sobie wejdziemy tutaj. Widzimy, tutaj jest takie tam, wiecie, takie pierdoły. Wchodzimy tutaj i kurde sobie możemy patrzeć, co nie? O, tak ładnie. W ogóle, no, myślę, że to mi nawet ładnie wyszło. Ale no ja, no słuchajcie, to była największa klapa. I jeszcze w tym odcinku jeszcze chciałem zrobić budowę magazynu. I ja postanowiłem, że jednak sobie zrobimy budowę magazynu w tym odcinku. To więc teraz musimy jakoś zejść na dół. Aha, przecież można tutaj. Przecież kurde nie, przecież kurde nie trzeba ciągle skakać, prawda? Hasia! Dobra, tylko to chciałem zrobić. <clears throat> I tak, zanim ten poprzedni film się zepsuł, już kurde zrobiłem takie, takie wiesie, takie jakby, no, tak jakby zacząłem robienie tego, o tutaj właśnie. I tak, teraz, teraz bym musiał wyrąbać taką dosyć dużą siłę. A właśnie, kurde, jak widzicie, już mi pada kilof. Co jest zawsze fajną, fajną rzeczą. Okej, to jest tak, to jest kurde, ja wam to oczywiście przyspieszę. Okej, dobra. Teraz to sobie trzeba wyrąbać. Super, trzeba jeszcze ten, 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 no jeszcze takie dwa bym zrobił. To by było na tyle. O, o, węgiel, dobra, sobie go tutaj wydobędę. Pomogę, prawda?
Dobra, y, s, y, tutaj już wyrąbałem całe miejsce. Teraz co ja będę robił, to teraz będę... Tutaj sobie zrobię crafting table jak zawsze. A crafting table niech będzie, no dobra, tutaj, tak. Tak i tak, przyda się dosyć dużo skrzynek. A dobra, jak na razie mam tylko dwie, hehe. Tak, słuchajcie. Może mam jakieś tutaj? Nie, nie mam. Ma, a, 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 a mam drewno w ogóle? Nie mam drewno? Serio? Znowu muszę sobie dosyć dużo wydobyć. Dobra. Um. No, znowu się wiesimy za chwilę. No, tutaj widać, to drewno jest tak dziwnie y, ustawione. To trzeba się wspiąć drewnem, nawet jak rąbię drewno, ale dobra. Nie będziemy się czepiać. Dobra. Przypomniał mi taki challenge, tak zwany Tetris Spirit Challenge, gdzie, gdzie kurde trzeba sobie jakieś drewienko wybrać i kurde trzeba te postawiać te drewienka, żeby się łączyły z tym twoim drzewem i tak żeby się już wiadomo i wiadomo i tak żebyś nie no, no, żebyś tak na zawsze nie opuszczał swojego drzewa. Takie śmieszne. Ale, ale to mi na serio tak trochę to przypomina. To jest to śmieszne w sumie. Dobra. Dobra, wyrąbane całe drewienko. Łopanie ile patyków i tych, tych, tych innych. Dobra, dziękuję.
Mm. Okej, to jest tak, to więc ten odcinek chyba będzie taki krótszy niż normalnie. W sumie, w sumie tak szczerze to już nie mam co robić. Chy-, ma, mam takie wrażenie, że po prostu zrobimy takie polowanie na Endermany kiedyś. Nie wiem, ile skrzynek. Czy kiedyś? No to dobra, zrobimy kiedyś. To będzie tak działać, że tutaj, mm, tutaj, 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 em, tutaj, jeszcze tutaj dwie, no dobra. Jezu, jak mnie wkurza ten glitch, no ale dobra. Hmm, jeszcze dwie skrzynki, tak, dobra. I jeszcze tabliczki się przydało. A w sumie to jeszcze więcej bym potrzebował. Mm. No. To się trzeba nawet dużo drewna na to. Jeszcze ten dwa, cztery, sześć skrzynek, dobra. Ło, panie. No, jak się, no, jak się dosyć dużo drewna na to poszło. Mm, teraz będę miał w ogóle na patyki. Znaczy nie na patyki, tylko... O, wiem! Mm. Pa, będę musiał te świerki wyrąbać, wiecie? Yy, świerki, świerki. Ło, panie, ile tropów. Dobra, dwadzieścia jeden. dwadzieścia pięć świerkowych, świerkowego drewna, znaczy dwadzieścia jeden, no dobra, może być. Ważne, żeby w ogóle było jakieś drewno. Chwila, może kurde mam tutaj faktycznie jakieś drewno. Nie, dobra. Mm. Dobra. Mm. Teraz ile potrzebuję tabliczek? E, jedna, dwie, trzy tylko? A to chwila. Może tutaj mam y, tempowe tabliczki. A mam, patrzcie, akurat trzy w sumie. A, jeszcze chciałbym zrobić taki, taki, no. Hmm, wiecie co. Mm, no. Yy... Nie, dobra, nie ma miejsca na to. A, dobra. Hmm, dobra, tutaj będzie tak. Dirt.
Um, stone. Dobra. Mm. Wood. Hmm, wood, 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 wood. Um, sand. Gravel. Tak, tutaj będzie gravel i piasek i takie inne. I... Aha, i to tu też będą saplinki zaliczać i te inne. A, już wiem. E, Food. I drops. Tak, drops to są tropy smopów. Aha, i jeszcze przydałoby się na te minerały. Takie. No. Ehm, no dobra. No. Mm. A, no, ale nie, to chyba będzie gdzieś, gdzieś mniejsze. Mm, dobra, tutaj może być, jak będzie. Dobra, dobra, już sobie te sprusowe znaki. Chwila. Ym, no. O, wiem. Minerals. Będzie po lewej. A, a other tutaj będzie, o. Dobra. Już możemy szykować. Dirt. Ja tam mam dużo dirta. Um, o, właśnie, tutaj jest ten scaffolding, jaki wykorzystałem. To jest, to jest nawet fajne. Dobra. Mm, Jezu. O, tutaj jest dirt. Dobra. Dirt. Stone. To stone też będę zaliczał te takie i te takie też. No, mm, wood, to wooda w sumie to tylko. A, a i to też będę zaliczał. Patyki też. I ten znak też. Sand gravel, mam chyba na górze sand gravel. Tak, sandstone też się będzie zaliczać. Dobra. Y, to się liczy jako minerały, więc... O, o, to będę zaliczał to kamiennych. To to minerałów. To też to minerałów, to też, to też. To to jesenia. Dobra. No. Dobra. Idziemy tutaj teraz. Wood, sand, gravel, dobra.
Tutaj, aha, i tutaj stone to to też będę zaliczał. Food, no to wiadomo, tutaj to fooda taś. To też będę zaliczał. I te city też będę. Aha, jeszcze tam są melony. To sobie melony też damy. W sumie tam chyba są gdzieś melony. A, są melony moje. Melon slice. Oś tu melon slice, tutaj się. Tak, tutaj się melon slice. Tropy z mobów, to to jest oczywiste. Gunpowder. W sumie to wszystko. A to futa też. W sumie chlebek sobie damy. Teraz minerały tutaj będą. Po lewej. Dobra. A inne to są w sumie no inne. Oczywiście. Czyli te. Kwarc też jest minerałem. Yy, węgiel, no dobra, węgiel może być. Dobra. No i mamy już ładnie uszykowany magazyn. Ten odcinek będzie dosyć krótki. Po sumie to ja to, to jedyne, co chciałem zrobić. I cóż, widzimy się w następnym odcinku. W następnym odcinku może będziemy już na place'y polować, to by było nawet fajne. A jeszcze się zobaczy, wiecie?